Cześć, witajcie, z tej strony BetPay, a to filmik z okazji stu jedenastu widzów. Tak jak mówiłem na wstępie, jest to filmik z okazji stu jedenastu subskrypcji, za które bardzo dziękuję. I tak, konkurs. Będą do wygrania aż trzy kody bonusowe na czołg T sto dwadzieścia siedem. Nie jest to kod C D Action, więc jeśli wykorzystaliście takowy, y, dostaniecie rekompensatę osiemset pięćdziesiąt golda. I tak, i teraz przejdziemy może na większe cyferki. Tak jak mówiłem, na moim kanale jest sto jedenaście subskrypcji, prawie sześć tysięcy wyświetleń, za które bardzo dziękuję. Zwłaszcza za ostatnią aktywność pod filmem Pokaż swoją furię Gekona Stefana, naprawdę dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy wyświetlenia, sto trzydzieści prawie łapek w górę, ponad dwadzieścia komentarzy, naprawdę byłem w wielkim szoku. Sponsorem nagród jest mister Omen, któremu bardzo, bardzo, ba-, jeszcze raz bardzo dziękuję. Oczywiście polecam wejść na jego kanał, posiada wiele bardzo ciekawych materiałów, poradników, konkursów, innych gier, wszystko naprawdę polecam. Jakie są zasady tego konkursu? Pewnie jesteście ciekawi. Oczywiście musicie zasubskrybować mój kanał, jeśli wejdziecie gdzieś tu, tu, nie wiem, gdzieś tutaj będziecie mieć napis subskrybuj i pod tym filmem piszecie komentarz. Więc jeden, jeden komentarz, ja z tych komentarzy wylosuję trzy. Oczywiście będzie to na filmiku, żeby nie było, że coś ustawiam. Potem się skontaktuję z tymi osobami i wręczę im nagrody. No i koniec zbędnego pitolenia, pewnie tak jesteście tutaj dla konkursu, a nie dla moich wypocin, więc przejdę jeszcze do wota. No i co mogę powiedzieć? Bardzo, bardzo jeszcze raz, bardzo dziękuję za to, co dla mnie zrobiliście tak naprawdę. Powie-, napiszcie też w komentarzach, jakich, jakich materiałów oczekujecie na moim kanale, czy mają być z World of Tanks, jakieś bitwy, czy kompletnie z czegoś innego, bo myślę, że zapas gier mam naprawdę spory. Czy takie funny moments, jak na przykład z Gekonem. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, w dół, wasza decyzja. No i co? Dziękuję. Dziękuję za, za to, że jest już nas ponad setka. Do zobaczenia.